Na przykład w Lublinie, który kocham, to jest moje miasto, ale tam jest taka kultura nadprodukcji wydarzeń kulturalnych, według mnie, jest ich za dużo względem tego, czego ludzie faktycznie potrzebują i oczekują.
No tak jak same juwenalia trwają z półtora miesiąca.
Juwenalia to jest tylko tam jakiś fragment, nie? Ale tych wszystkich wydarzeń jest cała masa i one są praktycznie wszystkie za darmo albo za jakiś grosz.
Tak.
No jeżeli organizujesz festiwal komercyjnie i masz artystów, którzy po prostu mają bardzo wymagające ridery, którzy mają konkretne stawki, no to po prostu to idzie w setki tysięcy złotych, czasem nawet podchodzi pod miliony.
No mają też stawki.
I no nie możesz zrobić biletu za 20 złotych, bo po prostu to ci się w życiu nie zepnie. A jak w takim mieście, które jest przyzwyczajone, że od lat, i to od dziesiątek lat, jest albo za darmo, albo za grosz, robisz bilet nagle, wiesz, za 120 złotych, to jesteś obiektem hejtu. <laughs> Więc jeszcze doszło to, że nagle, jak to, wiesz, my tu robimy po prostu najlepsze, co potrafimy dla ludzi, a wiesz, a ludzie nas jadą, <laughs> bo są za drogie bilety, nie?